Lubisz wypoczywać z dala od miasta? Gdzie z jednej strony chaty, w której mieszkasz, rozciągają się kilometry lasów, a z drugiej już z okna masz widok na obszerne łąki, na których można obserwować dziką zwierzynę, którą właśnie Ci pokazuję. Zaraz przejdziemy do chaty, którą można wynająć w tym zacisznym, malowniczym miejscu. A najciekawsze jest to, że chata jest gliniana i ma swój własny klimat. Znajduje się ona w Biernacicach, w województwie łódzkim, niedaleko Uniejowa. Mówię Ci o niej dlatego, bo warto tu przyjechać i sam nie mogę doczekać się kolejnej wizyty w tym domku. Jarga Chata. Miejscówka dla mnie stworzona. Pięknie. Ściany wypełnione słomą, to jest to. A jakie radyjko eleganckie. No i taki dom mogę mieć.